Kiedy uprawiamy sport, bardzo ważne jest nasze bezpieczeństwo. Jeżdżę z głową, jeżdżę w kasku. Zakładamy ochraniacze, rękawice, ochraniacze nadgarstka, łokcie, nagolenia. Wszystko po to, ażeby sport uprawiać w sposób bezpieczny. Ochraniacze, jak sama nazwa wskazuje, chronią nas. Dzieci mówią, a czy ja muszę mieć ochraniacze, a po co mi ten kask, ja umiem jeździć. Ochraniacze pomagają nam w sposób bezpieczny, komfortowy uprawiać wybraną dyscyplinę sportu. Święty Józef to szczególna ochrona dla nas na XXI wiek. Papież Franciszek ogłosił rok Świętego Józefa po to, żebyśmy w nim na nowo odnaleźli obrońcę Kościoła Świętego, abyśmy w nim odnaleźli ozdobę rodziny, abyśmy w nim odnaleźli to, czego potrzebujemy akurat teraz. Święty Józef może ochronić nas w tym czasie zamętu, może nam pomóc wyjść z kryzysu Kościoła, z kryzysu męskości, odpowiedzialności. Jego przeczyste serce uczy nas wygranego życia, uczy nas tego, jak w 100% wykorzystać te zdolności, te umiejętności i te łaski, którymi obdarza nas Bóg.